Działania i nowe wyzwania inicjatywy społeczne jako przejaw zaangażowania, aktywności i współpracy mieszkańców na rzecz lokalnych społeczności. Chciałabym podkreślić, że organizatorem naszego wydarzenia jest Stowarzyszenie Rozwoju Aktywności Społecznej Triada.
Bardzo dziękuję jeszcze raz za przybycie i myślę, że czas zacząć prezentację.
Dziękujemy. Zapraszam Panią Małgorzatę Łuczkiewicz, wiceprezes Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Podajmy Sobie Ręce i Panią Kamilę Wepę, psychologa, wicedyrektora ośrodka.
Dziękuję ślicznie. Witam Państwa bardzo serdecznie i może ja tak w kilku słowach, chociaż to się tak nie da, ale przedstawię tą swoją działalność, działalność Stowarzyszenia Podajmy Sobie Ręce. A więc 30 lat temu rodzice dzieci niepełnosprawnych z Chełma i terenu miasta podali sobie ręce i założyli Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Podajmy Sobie Ręce. Staramy się poprzez organizowanie kursów, zajęć, zakresów pielęgnacji medycznej i sposobów żywienia dzieci i osób ze specjalnymi potrzebami pogłębić wiedzę i nabywać nowe umiejętności, a możliwe jest to dzięki wsparciu wielu, bardzo wielu specjalistów, lekarzy, pielęgniarek, rehabilitantów. W organizacji różnego rodzaju spotkań, imprez pomocną dłoń podają nam różnego rodzaju urzędy, organizacje i placówki. Jest to i Urząd Wojewódzki, i Urząd Miasta, i PFRON, i Studium Medyczne, i PANS, poradnie psychologiczne, szkoły publiczne i niepubliczne, Stowarzyszenie Triada, 25 Nasza Przyszłość, Talent Top, Nasz Chełm i inne oraz firma budowlana pana Wojtka Pawelca, na którego zawsze możemy liczyć.
Kolejna nasza prelegentka to pani Edyta Kister, założycielka i prezes Fundacji Hospicjum Starego Psa u Psiej Mamy. Zapraszam. No proszę, wiadomo, kto przyprowadził swoją publiczność.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Edyta Kister i jestem psią mamą w Hospicjum Starego Psa. Dziękuję, że jesteście dzisiaj z nami w gronie tak licznych osób, tutaj moich wolontariuszy, którzy nie odwracają wzroku od starości, od słabości, od choroby, a wręcz przeciwnie, z czułością pochylają się nad tymi, którzy tej pomocy potrzebują najbardziej, a sami o nią poprosić nie potrafią. Zapraszam Agatę Mil.
Zapraszam Piotra Hondrę. Dziękuję, kochana, że z nami jesteś. Zapraszam Wiktorię Kabałę. Dziękuję, Piotruś. Dziękuję, kochana. Ty moja. Zapraszam Weronikę Majdan. Zapraszam Wiktorię Majdan. Wercia, dziękuję Ci bardzo, słoneczko. Wiktoria idzie, tak, zapraszam Wiktorię Majdan. Zapraszam Anetę Majdan. Ręce się Anetka, dziękuję Ci bardzo. Zapraszam Sandrę Kister. To jest jedna z naszych najmłodszych wolontariuszek, która dzielnie wyprowadza i psy zdrowe, ale która też chodzi na spacery z psami geriatrycznymi, bo my chodzimy w różnych grupach dostosowanych właśnie do możliwości danych psów. I to dzielne dziecko prowadzi człap, człap te najstarsze pieski i wie, kiedy z takiego spaceru trzeba wrócić, żeby piesek się czuł komfortowo i żeby taki spacer nie był dla niego za długi. Dziękuję Ci, kochanie. Proszę bardzo. Zapraszam Małgorzatę Kister. Małgosia, Tobie dziękuję za Twoje cudowne dzieci, za Sandrę, za Dawida, którego z nami nie ma. Ta rodzina przychodzi do nas w całości, mąż, żona i dwoje dzieci. Dziękuję. Zapraszam Oskara Adamson. I zapraszam Olę Adamson. To rodzeństwo też dzielnie nas wspiera. Proszę bardzo, Oskar, dziękuję Ci za wszystko. Ola już jest z nami ponad rok. Pomaga bardzo, wyprowadza pieski, sprząta nieczystości na terenie. Zapraszam naszego dobrego ducha, panią Ewę Derlak.
Niemiecki co prawda nie pozostał w mojej głowie zbytnio. To jest moja była pani profesor. Natomiast to, co teraz robi razem z nami, jest na wagę złota i cieszę się, że los połączył nas znowu w takiej pięknej misji. Dziękuję pani Ewo.
Mam ogromną przyjemność być prezesem Stowarzyszenia 25+ Nasza Przyszłość. Stowarzyszenie powstało z inicjatywy rodziców osób z głęboką niepełnosprawnością dorosłych po 25 roku życia. Stowarzyszenie założyliśmy dlatego, że nasze dzieci nie miały swojego miejsca na ziemi.
Pokolenia Robert Szust, prezes Fundacji Made in Chełm.
Już dzisiaj mi się zaszkliły oczy może z dwa razy, ale chcę powiedzieć, że jesteście wspaniali. Mam tylko dwie strony swoich refleksji, przemyśleń, z którymi z wami chciałbym się podzielić. Fundacja Made in Chełm działa już ponad 5 lat. Zajmujemy się głównie rozwijaniem i propagowaniem lokalnej przedsiębiorczości, gdzie firmy mogą skorzystać u nas z zakresu różnych doradców analityków, jak doradców podatkowych czy doradców prawnych. Zorganizowaliśmy szereg różnych akcji typu Lokalni są fajni, szczególnie w okresie świątecznym, gdzie ta akcja ma na celu propagowanie lokalnych przedsiębiorców z lokalnymi towarami i usługami.
Jest mi niezmiernie miło powitać dzisiaj Państwa i jako przewodnicząca zarządu Uniwersytetu Trzeciego Wieku mam zaszczyt reprezentować 270 seniorów, że tak powiem. Mimo, iż zakończyliśmy swoją aktywność zawodową, wciąż pragniemy się rozwijać, dobrze słychać, tak? Rozwijać, dzielić swoimi doświadczeniami i uczestniczyć czynnie w życiu społecznym. Uniwersytet Trzeciego Wieku to nie tylko miejsce nauki, ale przede wszystkim miejsce spotkań, inspiracji, nawiązywania wzajemnego wsparcia.
Drodzy Państwo, mam zaszczyt reprezentować Rotary International, organizację humanitarną o światowym zasięgu. Jest to organizacja, która liczy obecnie prawie 1,5 miliona członków zrzeszonych w 34 tysiącach klubów Rotary w ponad 200 krajach i regionach geograficznych. Członkowie Rotary to kobiety i mężczyźni o różnorodnych zawodach, których łączy wspólny cel Czynienia świata lepszym przez służbę humanitarną.
Nagroda dla osoby i instytucji wspierającej NGO. Do tej prestiżowej nagrody zarząd klubu Seniora Złota Jesień zgłasza panią Ewę Jaszczuk. Wielkie brawa, proszę Państwa, wielkie brawa.
Oczywiście nagrodę pani Ewie Jaszczuk wręcza Jarosław Martyniuk i Lucjan Nadzieja.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Chciałabym przede wszystkim podziękować za zaproszenie na trzecie forum organizatorom. Chciałabym oczywiście serdecznie podziękować za te wszystkie piękne słowa wypowiedziane pod moim adresem. Jest mi niezmiernie miło i nie powiem, że jestem bardzo wzruszona. A jak Państwo mnie znacie,
Drodzy Państwo, od wielu lat mieszkańcy ulicy Wolwinów podejmowali rozmowy z Urzędem Miasta na temat budowy drogi. Bezskutecznie. Wciąż słyszeli, że to zbyt kosztowna inwestycja, a miasta na nią nie stać. Droga była w fatalnym stanie, nie można było ani nią jechać, ani chodzić. Zniknęli też rowerzyści, którzy wcześniej zajeżdżali tam na ulicę Wolwinów. Przyznam szczerze, że ja też tam jeździłam rowerem. Zebrało się więc kilku sąsiadów i rozpoczęli wielokierunkowe działania. Efektem tego jest piękna, szeroka, bezpieczna ulica, są chodniki i oświetlenie LEDowe. Drodzy Państwo, to wszystko zasługa Komitetu Społecznego Protestu Mieszkańców ulicy Wolwinów. Zapraszam panią Monikę Kononiuk, która odbierze nagrodę w imieniu komitetu, a nagrodę wręczą pan Łukasz Krzywicki, który ma doświadczenie w działaniu komitetów społecznych, ponieważ szefował Komitetu Aglomeracja Chełm przeciw budowie spalarni z wielkim sukcesem. I oczywiście prezes Jarosław Martyniuk. Arleta Zawiślak, wiceprezes Stowarzyszenia Nasz Chełm. Przepraszam bardzo.
Ja serdecznie dziękuję panu prezesowi, że dał mi tą możliwość właśnie wręczyć nagrodę pani Edycie Kister. Znamy się prywatnie, więc tak swoimi słowami powiem. Droga Edytko, bardzo dziękujemy ci za zaangażowanie, za pomoc, za opiekę nad tymi chorymi, kalekimi, zbłąkanymi pieskami. I cóż mogę dodać, tylko tyle, że przeczytałam taką mądrość ludową, kiedyś mówił mój to tato, że kto kocha zwierzęta, kocha i ludzi. Ty taka jesteś, potrafisz pożegnać te psy, potrafisz napisać piękny, wzruszający post, po którym długo płaczę. Więc bardzo ci dziękujemy za to, że jesteś tak szlachetnym, po prostu dobrym człowiekiem. Dziękuję.
Tak jak wspomniałam wcześniej, prezesem jest pani Jolanta Jakubczak, a wiceprezesem Małgorzata Łuczkiewicz.
Bardzo dziękujemy pani dyrektor za przybycie, za zaprezentowanie państwa organizacji. I cóż, sama jestem matką i mogę powiedzieć, że ten, kto daje miłość dzieciom i na pewno ją otrzymuje. I ta miłość taka dawana dzieciom sprawia, że jesteście cudowni.
To, co odbyło się na tej sali, to jest coś wyjątkowego. Inaczej być nie mogło, bo są tu wyjątkowe organizacje, wyjątkowi ludzie i tak jak tu pani prezes zadeklarowała, będziemy robić jeszcze więcej, jeszcze lepiej.